Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Ale tak nie będzie. Na tyle ludzi to musi być dobrosądny, to słychać. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat. Niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją długie lata. A anioł stróż z tych białych róż niechaj wam wieniec splata. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. I lecimy razem! Niech żyją nam!
Moja siekierka przecież nie jest z miedzi. Oj, widzę w tym stoliku sama szlachta siedzi. Oj, widzę przy stoliku sama szlachta siedzi. Głośno śpiewał będę, głos niech się powiela. Już zauważyłem hodowcę wesela. Niechże mi dowodzą, niechże mi zagrają. Powiedz mi, tatusiu, jak loty latają. Pamiętaj se, chłopie, byś żony nie pijał, bo się nie wychował, ani nie przewijał. Oj, szanuj ślicznotko, ty męża swojego, teściowa ci dała chłopa porządnego. Życzymy wam szczęścia, zdrowia, pomyślności i dobrego seksu do późnej starości. Hej ty, Michał, będziesz przecież w wielkim polu, możesz mieć drużynę nawet dwanaścioro. A gdy przy trzynastym Michał już nie może, dzwonisz do magika, on tobie pomoże. Niech się już na drużbę tutaj nigdy nie złości, w nowej drodze życia dużo pomyślności.
Będę ja się kręcił, będę dookoła, bo muszę wśród gości znaleźć se jurora.
Jak macie na imię? Marcin i? Lubosz. Cześć Lubosz. Cześć Marcin. Drodzy Państwo, drodzy goście, na dzisiejszym weselu wódka jest bardzo gorzka. Marcin i Lubosz będą tą wódkę słodzić. Dopóki oni nie powiedzą, że wódka jest słodka, to my tej wódki nie będziemy przestawać słodzić. Szanowni Państwo, mamy Lubosza i mamy Marcina. Panowie, czyk, Lubosz. Jaka wódka? Co cię uczyłem?
Gorzko.
Gorzka, gorzka, gorzka. Gorzko to będzie za chwilę. Szanowni goście, Lubosz i Marcin mówi, że wódka jest gorzka, a więc tak, kto umie, to śpiewa z nami, kto nie umie, chciałbym, żebyśmy wszyscy mocno klaskali w rytm tego, co śpiewamy. I razem. Gorzka wódka, gorzka, nie będziemy pili, bo ją młodzi nie. Ręce i klaszczemy! Nie będziemy pili, bo ją młodzi nie. Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować go. Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować go. Szanowni Państwo, i teraz wszyscy razem, ale to już umicie. Gorzko! Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki, pocałunek był za krótki. Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki, pocałunek był za krótki. Lubosz, Marcin, chodźcie do mnie. Ale ci się trzęsie ręka, tak na Słowacji macie? Przerobiony. Konia machen, króca. I jak? Gorzko. <laughs> A pan młody winien, a pan młody winien. Ale drodzy goście, ja nie słyszę braw razem! Nie pijemy wcale, nie pijemy wcale, pocałował ją niedbale. Stop! Ciekawe, czy lewa strona będzie głośniejsza. Gorzko!
Stop! I teraz dwie strony zobaczymy, czy młodzi usłyszą. Gorzko! Luboś! Młody zostań sobą, młody zostań sobą. Ej, pocałuj się z teściową. Młody zostań sobą, młody zostań sobą. Ej, pocałuj się z teściową. Uwaga, obie strony! Gorzko! Mamusia się cieszy i zaciera ręce, bo będzie podglądać cięciunia w łazience. Mamę wycałował, chłopak jest gotowy, spojrzała on z góry, jaki pieron zdrowy. Lubosz, jak myślicie, mamusia pomogła? Spróbuj, Lubosz. Czyk, czyk, o, mm, I jaka? Gorzka. Dalej! Gorzko! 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 Lubosz? Ja. I jak? No, słodka? O! Nie wiem, czy pomogła mamusia, czy mój pełny kieliszek. <laughs> Słodka wódka, słodka, już będziemy pili, bo ją młodzi osłodzili. Słodka wódka, słodka, już będziemy pili, bo ją młodzi. Drodzy moi państwo, taka to jest sprawa. Dla moich jurorów proszę gromkie brawa. Brawo, hej! A rodzice winni, a rodzice winni, pocałować się. Gorzko! Stop! Nieładnie się tatuś, nieładnie zachował. Miałeś dwadzieścia latek, z języczkiem całował. Patrzę ja na ciebie, nie płyną krwi strugi, księżycu nie widzę, język masz niedługi.
Bo takiej małżonki ja ci gratuluję. Smoknij ją językiem, niech w gardle poczuje. Głośno, głośno! Kapela przygrywa, dobrze nam jak w niebie, to samo tatusiu i dotyczy ciebie. Oj droga mamusiu, kurde nie bądź taka. On ma oddech świeży, rano brał tik-taka. Gości nam przybyło przecież tutaj wielu. Witamy rodzice na dzieciach weselu. Kochani rodzice, jedno wam powiemy, za tych nowożeńców my wam dziękujemy. Kochani rodzice, chciałbym was wyróżnić będę, ja wam śpiewał więcej później, później. Wszystkiego dobrego życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Przez ręce Maryi. I za jej przyczyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski dla was dziś popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski dla was dziś popłyną.